Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer, witam was w kolejnym odcinku, moi mili, z Phasmofobii. Ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj zagramy sobie luźną gierkę, moi mili, na Tanglewoodzie. E, dzisiaj nie V R-owo, e, dlatego że mam, moi drodzy, tutaj cały ten holter swój taki jakby. Mam tutaj taki cały pas jakby śmieszny. E, I ogólnie rzecz biorąc, szybkie jeszcze info, moi mili, że dzisiaj jednak streama nie będzie. E, dlaczego? Dlatego, że dowiedziałem się, że jak mam to na sobie nałożonego, na, się nałożony ten holter, tutaj bynajmniej ten co mam, to nie mogę jakoś niesamowicie dużo mówić. Na tym odcinku niestety to będzie tutaj występowało, bo chcę wam chociaż jeden materiał nagrać, żeby nie było. Wiadomo jak jest. Ale streama, moi drodzy, zrobimy sobie w sobotę o godzinie dziewiętnastej z widzami. Jeszcze nagram komunikat, żeby nie było. No i co? Lecimy z giereczką, moi drodzy. Jeżeli oczywiście odcinek się wam spodoba, pamiętajcie o lajknięciu w górę, o subskrypcji na kanale i komentarzu, moi mili. No i co wam mogę poopowiadać dzisiaj parę rzeczy, kurczę, oczywiście jak to było. Dzisiaj na szczęście ostatnia nocka, moi mili, była bardzo sympatyczna, ponieważ prawie nic się ciekawego nie działo. Yy, także miałem tam mało, mało do roboty w miarę, a na nockach mało do roboty równa się mega big win, że tak powiem. O, już gdzieś rzucił coś. Mega big win równa się, moi mili. Nie wiem, czy to nie było w pokoju dziecięcym, aby. W ogóle fun fact. Yy, także, także tak to się prezentuje. Yy, no i co? Pospać nie pospałem jakoś niesamowicie dużo. Nie no, patrzcie, tu nic nie pika mi. Spałem cztery godziny dzisiaj, także super. I też się dowiedziałem, że mogę siedzieć tylko do dwudziestej czwartej, więc też nie fajnie, bo jak mam zawsze wolne od roboty, to wolę sobie z chłopakami, kurczę, albo tutaj z kimś z ekipki swojej posiedzieć na Discordzie, tak do drugiej około. No ale cóż, nie tym razem niestety. Nie tym razem. Więc dzisiaj mam ograniczony czas. I też raz na jakiś czas ogólnie rzecz biorąc mi tutaj jakby tak ściska i wtedy mam utkać mordę. I dopóki mi jakby ten yy, holter nie przestanie tak ściskać i dopiero jak właśnie tak puści, to dopiero wtedy mogę mówić. Także jak na tym odcinku będę cichy przez jakiś okres czasu, moi drodzy, yy, to wybaczcie, bo nie mogę się ani ruszać, ani nic wtedy, więc to jest takie catchy troszeczkę, bym powiedział. Ale jak tak będzie się działo, to wybaczcie. Muszę, no dlatego mówię, dzisiaj też streama nie będzie, bo troszkę skomplikowane rzeczy tutaj, że tak powiem. Okej. Wiecie co, użyjmy tego Ouija, dlaczego by nie? Wrzućmy E M F-a. Where are you? The dining room? Jo. Okej. To jest ten tutaj, tak? To jest to, nie? Are you here? Goodbye. Dobra, to jest ten pokój, jo, dining room. E, spoczko, spoczko, git. Tutaj moja, kurczę, ławeczka z V R-ów, gdzie trzymam itemy często. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. No także, moi drodzy, jestem dzisiaj niewyspany, ogólnie rzecz biorąc, ale w robocie szybko fajnie minęło.
What the fuck? Jakiś randomowy E M F pięć w ogóle, co tu się stało? Ale dziękuję za informację, że E M F pięć, jak najbardziej. No także dzisiaj Until Dawn, moi drodzy, też nie będzie, bo jednak gra jest trochę stresogenna. Ale tutaj nie chciałbym, wiecie, że jakiś kurczę tutaj robić sobie fejkowych wyników, że tak powiem. Także jest to dla mnie ważne dość. No i wiecie jak jest, kurczę, wiecie jak jest. Wiecie jak jest, dzisiaj powiem wam, że tak, jeszcze wyszedłem z roboty. Było tak kurewsko zimno, było minus jeden stopni dzisiaj. Każdy miał skrobankę na parkingu w ogóle, jak widziałem ludzi, kurczę, masakra, nie? Także na pewno bardzo fajnie się bawili ci ludzie. Jakie side questy? Świeczka. A dobrze, to daj mi tą świeczkę. Dlaczego by nie? Także fajną skrobankę mieli ludzie na parkingach, nie ma co. No naprawdę, ładnie przymroziło, kurczę, było potężnie, nie? Także kurczę, zobaczymy już, czy taka zimna, zima rzeczywiście jakaś zaatakuje dość mocniejsza w tym roku, czy jak to się będzie prezentowało. Who knows, who knows. Może by się przydało raz a porządnie. Minus, aha, moi drodzy, mamy już dwa dowody. Co tu się odpierdziela, halo? Jinn Shade Twinsy oni, okej, okej. Takie cuda tutaj nam dajecie, jo. Wow, to było dość szybkie, jeżeli chodzi o te e, jakby zdobycie dowodów, powiem wam. Parabolic Quest jeszcze, spoko. O, hancik. Miałem smacza, żeby zobaczyć, czy przyspieszy. Hi, upstairs. Chciałem zobaczyć, czy Jinn, nie? Hello? Chyba nie Jinn. A, bo ja nie wziąłem pillsów. Dobra, ty. Rzeczywiście, zap- zapomniałem, I forgot. Ale wiecie co, bardzo dobrze, że tych pillsów nie wziąłem. Ponieważ tak to już jest taki etap gry, że potrzebujemy tylko i wyłącznie w miarę możliwości tutaj, wiecie, porobić zdjąćka i z hunta wywnioskować, jaki to jest duch, więc git. Mnie to cieszy. Wezmę sobie jednego smudge'a, tutaj te, a parabolik jeszcze trzeba wziąć, żeby perfekta zrobić możliwego oczywiście. Także jo. Także jo, także jo, moi mili. Yy, siup, światełko on, nie będę tutaj się cackał z nim. Nie wiem, czy on nie szedł w ogóle tak jakby prawie... To są twinsy raczej. Hello? Come here, boy. On tam są, to są twinsy, kurczę, okej. Hello? Can you come to the dining room? Jo, idzie, idzie. Kasztan denty. Troszkę większej ilości soli, kolego, weź.
Ja go odsmudżuję oczywiście. No wow, powiem tak, ym, to są twinsy eleganckie. Zaraz drugą grę najwyżej sobie nagrałem, moi drodzy. Nie będę was z jedną gierką taką łatwą zostawiał, bez sensu troszkę. Yy, wezmę sobie tylko jeszcze smadża kolejnego, oczywiście, yy, żeby wiadomo, nie było przypału. Na przypale albo wcale. Wiadomo jak jest. Parabolik jeszcze quest, no właśnie. Aż tak mi zależy, skoro to jest taki łatwy duch tutaj do zgadnięcia. Powiem wam, że not sure. Raz, dwa, trzy, cztery. No tam sól tak rozłożyłem trochę bezsensownie, nie? Bo zanim on w to wdepnie, trochę to zajmie raczej. Dobra, idę po parabolik. No albo chyba, że on zmienił pozycję, ty. Ma ochotę wziąć pilsy i sprawdzić where are you, bo jak wiecie, to jest jednak koszmar. Mógł zmienić jednak pozycję, nie? Mógł jednak kolega zmienić pozycję. Fajnie jak na parabolu by mi... Ale świeczkę zdmuchnął. Więc... Ale na koniec tak zrobię najwyżej, że... Weźmiemy sobie pilsy, moi drodzy. Eleganckie. Come on, where are you? Okej, nie jest to oni, dzięki za info. Niesamowite. Hello? Jak on ma na imię? Jason Rook. Ulala, proszę państwa. Cóż za encounter. Mogę zrobić zdjęcie niby, ale nie mamy zdjęcia ducha jako questa, więc I don't give a fuck. Tak troszkę. No tutaj fajnie jak w tego pila by jeszcze tutaj. Pile of salt, jakby tutaj fajnie wdepł sobie w to. Okej. O, no i dzięki. Dobra, okej, teraz tak. Możemy wziąć pilsy, moi drodzy, wszystkie. I sprawdzić sobie, czy on dalej jest w di diner, dining, dining, dining roomie. Tia. Siup, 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 dobra. Dobra, dobra. Zupa z bobła. Teraz raczej Ouija nie powinna pęknąć. One man, one Ouija. I spytajmy go po prostu. Are you here? Aha. Where are you? My, a, ma, ma i... A main bedroom, jo? Nie, B, A, T, T. Main bathroom? Goodbye.
Hello? I'm here. Okej, okej. Kurczę, powiem, że mam zagwozdkę jednak troszeczkę, nie powiem. Over, overall jest to jednak troszkę zagwozdka. A nie no, on jest szybszy troszkę, to jest, nie no, kurczę, Piotrze. Nie wymyślaj, Piotrze. Uciekaj stąd i graj nexta. A tu hunt jeszcze jest, oj, o już nie. Nie będę wymyślał. Pierwsza myśl jest tą najlepszą myślą, dlatego zaznaczył sobie Twinsy i zagrajmy sobie po prostu kolejną gierkę. No tak mi się wydaje, że to są Twinsy raczej. No kurczę, wiem, że lokację niby teoretycznie zmienił, ale trochę taki szybszy ten hunt teraz był. Mimo że byłem schowany, bo Gino to, to na pewno nie jest, chyba że jakiś dziki shade'or, moi drodzy. Ale raczej wątpię w to głęboko.
Welcome back.
Czasami warto jednak nie wątpić, moi drodzy.
I've got some jobs ready for you.
Dobra, dobra, spoko. E, no i bardzo dobrze, bardzo dobrze, widzicie? Kurde, powiem wam, że jestem aż w szoku. Jestem aż w szoku. No ale cóż, zdarza się, zdarza się. Nie będę się wywodził, kurczę, nawet tutaj. Ja pierdzielę, moi drodzy, no trochę. Czyli jednak nie był szybszy, czyli po prostu tripuję, widzicie? Jestem tripem tripowskim. Trip tripowski, no dobra. Mogę być tripem tripowskim. E, może tego statywu nie aż tyle, bo i tak nie korzystam zawsze jakoś niesamowicie. E, weźmy sobie, dajmy trzy kamery. To, to, to. Dobra, będzie git. E, no Tanglewoodzie, jo, giereczkę. No, troszkę zostaliśmy wydymani. Jakoś e, chyba się zbyt nie skupiłem, bo ciągle mam w głowie to, że e, mam to na sobie ten, wiecie, ten holterek.
Check the equipment and get set up before investigating.
April Holland.
We've had no reports of violence, but keep an eye out.
Świeczka paraboliki, zdjęcie ducha. Ciągle mam w głowie to, że mam to na sobie i wiem, że zawsze może mi zmienić ciśnienie i będę musiał utkać mordę. Więc jest to takie troszkę dyskomfort, fakty, nie mity. Ale jutro przed trzynastą mam iść to zdjąć sobie, także spoczkuwa. Co to jest? Myślałem, że tam coś leży dziwnego. What the hell, bro? Okej, okay, chodźmy włączyć światełko sobie ewidentnie, bo już by się bardzo przydało, nieprawdaż? Okej, bardzo dobrze. A tutaj ja mogę tak zrobić jak na V R-ze? E, na V R-ze tylko jestem taki powerful, moi drodzy. Prawdziwą swoją moc potęga. Po, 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 potęga. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to, to mam tak zazwyczaj nasze mm, tutaj jak mam zawsze remontowanie właśnie, kurczę. Możemy remonty w tą stronę oczywiście też zrobić sobie elegancko jakoś, albo o nie, bo się zbaguje, jeszcze będzie przypał. E, ale tutaj możemy zrobić remoncik oczywiście, a tu jest high spot też, kurczę, jo. Ale jolo, czego się nie robi dla kontentu, moi drodzy. Remoncik, nasze hobby. A hobby na V R-ze to mamy takie, moi drodzy, że po prostu mm, wyrywamy jakby e, drzwiczki od bezpieczników, także też fajne hobby. Czy jest to pierdzielony Monkey po niestety? Nie, no proszę, nie róbcie tak.
Nie, czyli zostało nam lustro. Karoty karty, okej. Karot, karot. Karot, karotka. Karotka, karotka. I bonerek od razu obok, jak miło, kurde, bęben. Okej, dotknął gdzieś drzwi. Których to do końca nie wiem, niestety. Możemy zaryzykować zrobić zdjęcia, ale... Okej, no tutaj... No dobra, tu są te drzwi. Jo, dobra, nice. Mamy tutaj te drzwi. Czy jest to kantorek, tak? Koko, tutaj? Are you here, bro? Obstawiam, że jest to kantorek po prostu ten, nie? Jakby, no tak mi się wydaje, że to może być kantorek. Na to liczę, bynajmniej w głębi serduszka swojego cudownego. Wielkiego. Jak, kurczę, nie powiem co. Dobra, yy, teraz tak. Mm, świeczka parabolik. Dobra, weźmy sobie oczywiście świeczunię, weźmy sobie parabolik, weźmy sobie, może nie kruca, ale weźmy sobie księgę. W razie to, żeby koleżka już mógłby sobie zapisywać, jakby chciał. Jak najbardziej. Wiadomo, jak jest, moi drodzy, wiecie jak jest. No, jak. Dobra. Ładnie dotykasz, kolego, ładnie, ładnie. Widzę, jak te drzwi się lekko poruszają, ale ultrafioletu niestety nie widzę tutaj zbytnio. Więc wykreślę sobie od razu obejka, ponieważ wiadomo, forsowany, moi drodzy, wiecie, fingerprint. Forsowany fingerprint. Can you whisper to my ear, please? Damy chwilkę tutaj, żeby nie było, wiecie, dlaczego by nie, dlaczego by nie. Może akurat, kurczę, kto wie, może byśmy mieli z głowy już to. Nie widziałem nigdy, że jest czas w ogóle, patrzcie, tutaj nagrywania jakby pod tym, jakby decybele, jak macie dyby, to czas jak liczy, ile tutaj stoimy, a jak wyłączę, o wow! Ogólnie liczy, kurczę. Ile w grze używaliśmy tego, ciekawe. A to fajnie. Pismo? Nie, zgasił świeczkę, okej. Na razie takie zdjęcia, wiecie, robimy takie klasiko, bym powiedział. Klasiko interakcja. Zapalę światło, bo jest ciemno. Nie lubię ciemno, jak jest, kurczę. I don't like it, bro. No dobra. Co teraz weźmiemy sobie? Weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie sól, myślę. Wiem, że i tak nie ma ultrafioletu, także trochę bez sensu ta sól. No, ale wiecie, fotki same się nie zrobią, tak? Może tak, ja czuję, że będzie doc w tej grze, tak coś, kurczę, wiecie, tak coś... Coś mi, to coś mi w kościach łupie, że będzie, kurczę, docik. Ale sprawdźmy Spirit Boxa najpierw sobie elegancko. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Okej, chyba niezbyt gadatliwy koleżka. Przynajmniej póki co. Jakie tutaj temperatury w ogóle są? What? dwanaście stopni. Czy to jest garaż? Czy to jest po prostu tutaj ten jakby... ten obszar?
No, powiem wam, że to jest bardzo dobre pytanie ogólnie, bo ta temperatura tutaj to jest ten dining room jakby chyba. Okej. W sensie ta kuchnia w sumie bardziej. Okej, dajmy księgę w takim razie tutaj. Żeby taki ręcz miała dość niezły. Oczywiście pana ziemniaczka sobie weźmy. Na talerzyk. Bardzo ładnie. Czyli tutaj zmarnowałem teoretycznie sobie niestety, kurczę, jeden ten. Yy, jedną sól. No dobra, no unlucky, no co, no zdarza się nawet najlepszym. Zdarza się nawet najlepszym. Znowu dotyka te drzwi. E M F-ik jakiś? No se fociszcze zrobię, no interakcyjna dzisiaj, kurczę, gierka troszkę tutaj. Troszkę inter interakcyjna, ale dobra, dobra, nie będę narzekał. Broń Boże, broń pod Bogiem. <clears throat> Dobra. Na razie spokojnie, na razie spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Hmm, teraz tak. Wezmę już sobie sól jeszcze, dotsa i kamerę. Może jakieś Orbiksony zawitają tutaj, kto wie, kto wie. Orbikson, Orbikson. No dobra. Czy ja tutaj coś w ogóle zobaczę, tak szczerze mówiąc? Zgaszę tutaj światełko sobie. O wow, postępował, moi drodzy, tutaj, niesamowite. Zróbmy zdjęcie tego i możemy zdję-, dwa, dwa razy zdjęcie soli i na zdjęcie ducha musimy zostawić sobie, także... Czy tam na pewno nie będzie żadnych śmiesznych finger się odcisków stópek? A to wychodzi, że nie. Jeszcze jedno zdjęcie i teraz zdjęcie... Aha, excuse me. Zajebista gra, moi drodzy, ogólnie. Bardzo mi się podoba, lubię Phasmo. Bardzo fajna gierka. Każdy lubi i szanuje. Każdy lubi i szanuje, dobra. Ja, czy będzie ten docik rzeczywiście, co mówiłem, że podejrzewam? To jest dobre pytanie. Zgaśmy tutaj światło ogólnie w tym kantorku też. Bo jestem ciekawy, czy może kantorek tutaj jakieś dzikie orby ma ze sobą, ale chyba nie. Are you here? Are you close?
The far-reaching
Yes, Spirit Box. How old are you?
and elderly.
Are you friendly? To się pier... No, dziękuję. Yy, no dobra, mi się wydaje, że będzie tutaj ostry freezing. O kurwa, ale rzucił tym pismem, jobaniutki ty. Nice throw, broski. Czy to będzie niestety nasz dowód, kurczę? Jak tak, to niedobrze. Deusz, Moroi, Twinsy, Mimic, Phantom. Hmm, hmm. Stepnął gdzieś tam, słyszałem to. No powiem tak, no orbów tutaj raczej ewidentnie nie widać, nie?
Stepuję tutaj sobie ładnie, no koleżka. Ja tutaj na razie dam trochę bliżej może ten dots tutaj w tym miejscu. No, tak fajnie jak on by był. Kamer, jakąś aparat chcę mieć ze sobą, bo boję się, że on się zrespi jakoś i nie zdążę mu cyknąć foty. Taki jakiś wewnętrzny strach wyczuwam. Troszeczkę. Masz być w strachu. Dobra, teraz tak. Tego nie biorę, Pilsa. Yy, czy my tutaj zerkniemy coś, kurczę, jakiś orb tam lata? Co to jest? Nie wiem, co tam, tam jest. Dziwnego. Smudge'a chyba też jeszcze nie biorę, nie? Tak mi się wydaje. Fajne jest to w Phasmo V R, że możemy aż cztery przedmioty brać, bo możemy dwa tutaj jakby do naszego pocketa. Yy, on zapalił światło? To nie jest to Mara, ja nie zapalałem światła, tutaj było zgaszone, więc yy, spoko. Dzięki za info, koleżko. Dzięki za information, koleżko. Dobra. O, widziałem tego Dotsa, widziałem Dotsa, moi drodzy. Nie jest to Wraith Phantom Deus. Okej, okej. Widziałem Dotsa elegancko w tym miejscu. Dlatego damy tutaj też elegancki sobie drugi projektor. A ten sobie przesuniemy, żeby się tak na styk właśnie z tym. I czaimy się na fotkę w takim razie. Ja wezmę tylko jeszcze parabolik. Parabiotyk oczywiście nasz, kurczę. A jak, jaki, jaki parabolik? Co ty, Piotrze, mówisz? Parabiotyk. No, tak jak zawsze to nazywałem, a nie. Dobra, czyli zobaczymy, zrobimy zdjęcie, jak zniknie, to znaczy, że będzie Phantom, moi drodzy, więc tutaj dużo do rozwikłania nie będziemy mieli. Overall. Także fajnie, jak kolega by się... I saw you on the project. O kurwa. No nie, no okej, jakby mamy dwa tylko wybory, nie? To się przekonamy tylko, jak się na dotcie zrespi. Wiem, że mógłby teraz zobaczyć, jak on ogólnie się prezentuje, ale troszkę ciężej zróbmy sobie, że rzeczywiście ten doc musi się pojawić. Żeby nie było, moi drodzy. Jeszcze hancik. Czy ja chcę kozaczyć, moi drodzy? Chyba nie chcę kozaczyć. Pójdę po prostu po smudge'a. Nie będę brał pilców. Tak sobie zrobimy ciężej troszkę, ale smudge'a sobie wezmę bardziej sobie, wiecie, sobie będziemy mogli to nawet bez... Ale zdjęcie ducha potrzebuję, więc fajnie, jak ten docik by się overall, jak już to powiedziałem dzisiaj. Overall bardzo lubię tę tą kwestię tutaj, tę powiedzenie. Fajnie, jakby się zrespił rzeczywiście, bo raz go dostrzegłem. Nie wiem, czy go widzieliście na tym dotcie, ale ja go widziałem. Ja go widziałem, widziałem. Hello, can you show yourself on the dots projector, broski? Come on, don't be like that. Come on, mate. Muszę się tak kampić troszkę. Nie wiem, czy on bardziej tam za ladami ogólnie króluje, czy co. Jest to laska, więc jest to bardzo prawdopodobne ogólnie. Hej. Ale wiecie, jak jest, kurczę. Hello! Hmm. No i co? I główienko nagle? Raz tylko się na tym dotcie pojawiłeś? Troszkę niemiło z jej strony, nie? April, ja potrzebuję jeszcze jednego zdjęcia w ogóle. Mhm.
Teraz, które zdjęcie soli nie robiłem? Tutaj na pewno nie robiłem zdjęcia soli, dobra. Can you show yourself? Come on, man. Come on, girl. I mean. Nie kurczę, tylko raz ten dots był, patrzcie, nie? Uparciuch, uparciuch, uparciuch z niej. A mnie tak może rzeczywiście tak, tak, tak tutaj śmiesznie, o. Tylko jedno pojawienie się na dotsie, naprawdę. O, ciśnienie, moi drodzy. Okej, zmierzyło. No tak myślałem, że niestety, kurczę, mnie złapie to. O, ale rzucił tym śmiesznie. Okej, moi drodzy, jest to Yurei. Niesamowite. Się Yokai. Gdzie ja mam parabolik, co? E, nie wiem, gdzie mam parabolik. E, już czułem, że kurczę, poinformowało mnie. Ti, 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 miałem tutaj, słyszałem. Musiałem utkać mordę. I tak palcami ruszałem, kurczę, żeby zrobić zdjęcie. Akurat niefortunnie zrobił event, akurat to wszystko przeciwko mnie jest, widzicie? Event akurat kiedy ten, kiedy tutaj takie rzeczy się dzieją. I R L. Hello, can you speak to the microphone in my hand, please? I'm begging you. Don't be like that. Just talk to me, please. Just talk to me, please. Come on, baby. April, ona ma April, nie? Hello, April, can you talk to me? Come on, mate. Come on, mate. Don't be like that, mate. No i co? I dupa, co? Jeden, jeden kłaścik nam brakuje. A się zdziwiłem troszkę, jak zrobiłem zdjęcie i nie zniknął. Wolałbym, wolałbym Fantoma, bardziej taki pod content jest, że tak powiem, niż tutaj yy, Yokajasty. Ale no dobrze, no co no? Wiecie jak jest. Nie wszystko, kurczę, co byśmy chcieli. Może być, jak jest high ten item cursed tarot. O Boże, ty to content może robimy, co wy na to? Możemy podkończyć content, może akurat by się nam zrespiła. Kurczę, na to liczyłem właśnie, ale liczyłem na to, że też nagle usłyszę, kurczę, jakiś fajny whisper do łóżka. Yy, właśnie z tego. Jak będzie Hangsman, to unlu- unlucky. Dawno nie miałem Hangsmana, więc... O. O ty kurewko denta, tak? Takie cuda się bawimy. O, proszę, proszę. To było bliskie, moi drodzy. To było actually pretty fucking close one. Ja jestem Sigma Mailem.
Zaszeptaj do łóżka. Dobra, no spierdzielaj, parówo dęta, no. Co za kurczę cham z niej, no ja chcę tylko Whispera jednego do łóżka swojego. Karamba, no cięższe niż się spodziewałem. Te questy czasami takie niby łatwe, a czasami jednak nie jest łatwe, nie wiem, kurde, no. Nie no, siwy dym, siwy dym, moi drodzy, siwy dym. Dobra. Palę światło, iść. Hey, can you speak to me, please, and I'm gonna leave you in peace. Come on, man. Bring it in, man. No co, no kurczę, no nie wiem, moi drodzy, powiem wam, że jestem niepocieszony troszeczkę tym faktem. Takowym faktem. Ona się zrespiła za mną? No to jej nie widzę, a może widzę. Jo, jest tutaj. Fajnie, ona już ma ręcz ogólnie cały chyba tego całego pomieszczenia. I to not even kidding. Pan znowu. Stamtąd teraz patrzcie. Zaszeptaj. Kurde no. Koleżanko, musisz szeptać, no. Jak mam włączony toń, to też ona mnie znajdzie? Może nie, co? Ryzykuję. O ty kurewko dęta. Kurde, no halo, ja chcę tylko jeden whisper usłyszeć, naprawdę, czy ja tak, tak muszę się starać tutaj, że... O, that was... O kurczę, to był ciekawy odgłos z parabolika, what the fuck? Nigdy chyba w życiu takiego nie słyszałem dziwnego odgłosu z parabolicznego, kurczę, mikrofonu, ty. That was interesting one. No dobra. Wiem, że to jest Yokayasty niby. Spoko, spoko, możemy spierdzielać stąd, kurczę. Całkiem fajny investigate to był, muszę przyznać. Całkiem, kurczę, taki no. Całkiem fajny, całkiem fajny, moi drodzy. Nieźle, nieźle. Yokayasty, dziękuję bardzo, moi drodzy. Tak jak wam, dziękuję bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że oczywiście się wam spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkensie w górę, o subskrypcji na kanale, moi drodzy. Jutro dam znać o tym live z widzami, jeżeli chodzi o Phasmo. I tyle, także dziękuję za obecność wam, dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się do następnego i pa pa.